Siemaneczko widzowie, witajcie! Dziś jest pierwszy odcinek z nowej serii od komornika do rolnika. Zapraszam was, no ogólnie no to mamy biedne gospodarstwo, nie zdziwcie się na maszyny. Właśnie tutaj sobie teraz przejdziemy i wam pokażę. Mamy chałupkę, drewniany płotek i tutaj widać już nasz piękny pług konny. Oczywiście przerojony delikatnie i zardzewiały, ale to spokojnie, nie ma się co bać. No, gospodarstwo jest, no jak widzicie, no takie no, starawe. Nie powiem, że tu będzie gościć nowe maszyny. Dobrze, przejdźmy teraz do naszej wiatki, która tutaj gości nasz piękny wóz. No, wóz. W cudzysłowie ma być to przyczepa, ale na razie będziemy to robić na odcinkach. Na razie to jest wóz. O, obok niej stoi glebogryzarka. Jak tutaj widzicie, no, obrdzewiała. No, obok, jak już można dostrzec, jest nasz pierwszy rozrzutnik. Dlaczego mówię pierwszy? Bo jeszcze jest drugi. No tak, tutaj jak widać, no stoi na jakiejś podpórce, no wiadomo, cegły. Jest lekko zużyty, no widać te wały, no to chrom już. Ale spokojnie, będziemy, będziemy, będziemy malować. Nic się, nic się nie stanie z nim. Lekko rdzewiałe felgi. No, przeżyjemy. Pożyjemy, zobaczymy. Na pewno będzie do remontu. Jak większość tych maszyn tutaj. No tak, no to tutaj mamy nasz pierwszy garaż i kosa konna przerobiona. No, obrdzewiała, jak to bywa. No, co tu dużo mówić. Ważne, że kosi, to jest najważniejsze. To najważniejsze, no musi kosić. <laughs> Dobrze, tutaj mamy górę słomy, ale to przejdziemy później, albo no w sumie dobra. Góra słomy, no mamy taki sprzęt, jaki mamy, ale spokojnie. Damy nim radę, damy nim radę. E, tutaj jest nasz motorower, który sami skręciliśmy. No bo wiadomo, coś, czymś trzeba było jeździć. Jest rower, jest mały zbiorniczek, no przejedziemy się nim. E, jest silniczek, pali ładnie, nacyka. Mam nadzieję, że nie zgaśnie jak ostatnio, jak jechałem tak poza odcineczkiem. Bo nam piknął, niestety zgasł. Tutaj już troszeczkę zobaczycie, ale trudno. Tutaj mamy wyjazd. Mkniemy tutaj kółko i wjedziemy teraz do bramy. No bo co tutaj dużo mówić. Ojcz, zgasł sukinsyn. Dobra, dawaj, dawaj, dawaj. I daj mu. Dobra. Elegancko nacyka. O, może nie nacyka, ale dobra. No, odstawimy motorek teraz do garażyku, żeby, no, żeby nie zamarzł tutaj nam na śniegu. Bo zima jest, także trzeba chronić sprzęt.
Dobrze, przejdziemy teraz do tutaj, do maszyn. Jak widać, no stoi tu park maszynowy. Dobra, tutaj jest nasz kos, lekko wysłużony, ale damy radę, damy radę. Nic się nie popsuje, nic się nie, nie wywali. Musi wszystko być elegancko zachowane. Wiadomo. No. Trze- trze- trzeba dbać o sprzęt, a nie... No, opryskiwacz. Jak widać, piękny. A, beczka lekko przegniła, to co nie pospawaliśmy tam od dołu, na razie jest dobrze. Przepraszam was za te dźwięki w tle, niektóre, ale no, powiedzmy to w cudzysłowiu. Są też inne informacje, mam telefon koło biurka, już go wyciszyłem. No tutaj sadzareczka. No, piękna. Jedzie aż dwanaście na godzinę. Znaczy, ja tak piszę, ale wiecie, w rzeczywistości się przekonam. Nie wiem, czy tu są wszystkie dziabeczki, bo nawet nie sprawdzałem. Okaże się w praktyce, czy mamy wszystkie dziabeczki. E, Tutaj mamy beczkę do gnojowicy wożenia. Lekko zardzewiała, przeżyje. Jeszcze nie, nie naprawialiśmy my. Taka jaka tu stała, taką wygrzebaliśmy. Troszeczkę tylko odmalowaliśmy górę, no bo wiadomo, żeby nam tutaj nie, nie ugniła. Trzeba było się pilnować. No i co? Tutaj mamy, wiadomo, yy, no kopaczkę. Nasza piękna kopaczka, która tutaj jest. No. No, co tam, lekko obrdzewiała. Dobrze, przejdźmy dalej. Tutaj talerzówa, nasza zielona. No co tu dużo mówić, no śliczna, nowa talerzóweczka. No nie taka nowa, ale powiedzmy to, że odmalowana, lekko już wysłużona, ale jeszcze odmalowaliśmy. Kamienie jeszcze leżą, no bo wiadomo, czymś trzeba dociążyć. No i jest nasz siewnik, proszę państwa. Co z tego, że lekko nie w kolorze bym powiedział, ale wszystko da się zrobić. Będziemy mieli co naprawiać na serii. <laughs> Zamiast kupować nowe maszyny, będziemy je naprawiać. Nie no, śmieję się. Znaczy, no będziemy naprawiać, no ale wiadomo, nie, nie wszystko da się naprawić. Niektóre będzie po, po prostu trzeba już pożegnać się z nimi, wywieźć na złom, wziąć parę groszy i kupić nowe. No tutaj jest taki, no nie wiem, chwastownik, jak to nazwać, no taki przeorywacz ziemniaków. Powiedzmy, że to będzie nasz taki chwastowniczek. No. Lekko też obrdzewiały. Przejdziemy sobie tutaj teraz do boczku, do naszych bron. Wiadomo, coś tam się skręciło, coś tam się ze złomu przywiozło. Ważne, że są, ważne, że bronują. No, no i w sumie no tyle. No, co tu dużo. Przejdźmy do Grubera. Troszeczkę nam się urwała ta prawa jazda, lewej nie ma odznaki, ale to spokojnie. Lekko wysłużony.
Ale wa wały nam ukradli, był, były wały z tyłu, to nam ukradli złodzieje. No ale to wiadomo, jak to na małej wsi jest. Trzeba się pilnować. Zostawiliśmy na polu, bo nam y, ciągniku brakło paliwa i wróciliśmy po ciągnik z paliwem na rowerze i ukradli wały. Dobrze, że ciągnika nie ukradli, ale kluczyków nie było. Tutaj jest nasz drugi rozrzutnik, który no powiedzmy to będziemy chcieli odremontować, bo nie działają mu tutaj pasy. No przekładnia cała ogólnie ta do wywrotu jest popsuta i nie działa nam tak jak powinna, bo no nie działa, no nie wywala. Ale przywieźliśmy, kupiliśmy za niedrogie pieniądze tam. Chyba daliśmy mu tysiąc pięćset złotych, także to niedużo, to niedużo. No stan jaki widać, no taki jest, no.
Zrobiona snopowiązałka, brakło mi tego słówka.
No tak, tutaj jest nasza, powiedzmy to, przerobiona.
Snopowiązałka właśnie.
Przerobiona, no bo ona sypie słomę. Yy, tylko słomę, no nie tylko słomę, no w sumie no wysypuje, po prostu nie, nie robi snopków, tylko wysypuje słomę razem z kusiem i mucimy nią taką fajną maszyną nową, no znaczy no nową, samoróbką, ale no jeszcze taki nikt nie miał we wsi, jak my skonstruowaliśmy coś na ala warmiankę. No tutaj mamy zboże i żmijka. Piękne zboże nasze. Żmijeczka zielona. Tutaj trochę pszenicy się to ostało. Także no. E, tutaj jest nasza przyczepa samozbierająca. Jeszcze słomę trzeba będzie wyładować. Trzeba będzie słomę wyładować, bo została jeszcze. E, no bo tam była taka góra, że nie było gdzie wyładować i, i się została ta słoma, ale to spokojnie. Damy sobie radę, na spokojnie, nie śpieszymy się. Hmm. Mam nadzieję, że nie ugnije, no bo korzystamy z tej słomy, no w sumie to z tą słomę wydajemy krowom w sumie. Wysypujemy, opróżniamy i wydajemy. No wiadomo, to nie jest też nowe. Z tyłu podbierak jeszcze. Ale no spokojnie, spokojnie. Przeżyjemy. Na razie nie mamy nic zamiaru kupować. No jak widać, tutaj jest piękna nasza maszyna. Samoróbeczka, ale no. No działa, to się liczy. Działa. To najważniejsze. Tutaj musieliśmy tył dorobić, bo nam ugnił. To od słomy wywalania. No, dlatego jest dorobione w chromie i niepomalowane. E, rury się niestety nie da schować, no bo to przyspawane, wiadomo jak to jest. Ważne, że się mieści jako tako w drzwi. Tak jak się lekko przekręci, to wyjdzie. Elegancko. Tutaj się pobiera właśnie słomę. Tym wylotkiem tutaj. I tam z tyłu wylatuje. Tutaj sanki na kulig widać. Będzie trzeba zrobić kuliga. Po, już pościągane, żeby tylko podjeżdżać ciągnikiem, zapinać i heja. No.
No, maszyna brudna, używana, znaczy no, używana, no my nią używaliśmy do młócenia. Silniczek jest, wiadomo. No to tak, tu kosa nasza leży, poczciwa kosa. Jakby trzeba działeczkę wykosić, jak już wspominałem, saneczki. Tutaj paleciak do przewożenia czegoś ciężkiego, no i taczka, no. Taczkę na polskie gospodarstwo bez, polskie gospodarstwo bez taczki. Akurat taczka jest wymienięta, bo stara ugniła i ta jest nowsza. No i to jest zgrabiarko przetrząsarka, czwóreczka, taka na belki. Akurat pod nasze ciągniczki. Jeszcze nie będę zdradzał, jeszcze się chwilkę wstrzymam. Ja wiem, że już widzieliście w zapowiedzi tego ciągnika, ale wytrzymajcie chwilkę. To naprawdę, naprawdę są bardzo ładne ciągniki. Dobrze, teraz tutaj z tyłu wyjdziemy. Yy, tak, no to z tyłu mamy krowy. O, tutaj jeszcze jest nasza przyczepa drewniana. Zapomniałem schować. Będzie trzeba nią schować. No, drewniana przyczepka, bardzo ładna w sumie. No. Też sama rama, a my nią przerobiliśmy jakby no koła gumowe. Były kiedyś metalowe, ale założyliśmy ogumowane. Żeby tutaj na, na asfalcie nie cierpiała. Tutaj jest taki wózek. Jak trzeba coś przywieźć, kiszonkę czy coś takiego, to się wrzuci na wózka i, i się przywiezie wózeczkiem. No widzicie, jakie to mądre silnik trzeba zapalić w wózku. No niestety się nie przejedziemy, bo paliwa nie ma. Tutaj jest kosiarka samoróbka. Naprawdę, siedzenie, no to wiadomo od czego. To już nie muszę przedstawiać, od naszych polskich konnych maszyn siedzenie. Rączka to tam z rury wygięta, no i wiadomo, kosiarka, no to najzwyczajniejsza kosiarka, nic specjalnego. Zwykła kosiarka, ładnie pali, kosi. Można trawkę wykosić delikatnie, ale zimą nie będziemy kosić, bo to zmarznięte, także nie ma sensu psuć noży. Nowe noże założone. E, widać no to siedzenie tradycyjne od polskich konnych maszyn. Tutaj mamy wały, co ciekawe, no bo jak już mówiłem, wałki od agregatu, no od Grubera nam ukradli i trzeba czymś powałować, także będziemy wałować i bronować. No jakoś trzeba sobie w życiu radzić. Wały, wały mieliśmy, także ramę tylko trzeba było pospawać, bo to stare wały, wiadomo. Yy, trzeba było ramę pospawać i kupić, no jakby ten wałek jeden, bo, bo ugnił, także no. No a oni takie no, stare, no stare są, ale aż swoje lata mają, ale działają. O, tak to powiedzmy. Yy, no, czymś trzeba robić. No i to jest nasz piękny siewnik do kukurydzy, czymś trzeba kukurydzę siać. Koła, zobaczcie, nie obrdzewiały, a, a góra obrdzewiała, no bo koła no, pomalowaliśmy, żeby czymś jeździć, no bo żeby nie ugniły nam, żeby nie było akcji, że jedziemy w polu i koło nam trzaśnie. Bo to wiadomo, jak to czasami bywa.
No, zbiorniczki odmalowane, no też żeby nie gniły, a, a tutaj no to obrdzewiało. Tutaj po lewo już widać beczkę na wodę. I tak w ogóle to jest idealny moment, żeby zostawić subskrypcję i łapeczkę w górę na tym kanale. Na pięć łapeczek w górę kolejny odcinek za poniedziałek o tej samej godzinie za tydzień. No i tutaj jest nasza beczka do wody, wracając do tego. Yy, no, drewniana, bo drewniana, ale szczelna, to się liczy. To się liczy, musi być szczelna, no aby tutaj nam wszystko banglało. No, działa, działa. Nie przecieka, nie przecieka. Dobrze, tutaj jest nasz rower z sporym bagażnikiem, no bo wiadomo, jak trzeba coś ze sklepu przywieźć, jaką skrzynkę lub inne pierdoły, to wiadomo, na coś trzeba załadować. Rower jest bardzo ekologiczny i troszeczkę przynajmniej mięśnie nam się wyrobią, także zawsze jakieś plusy. Przejdźmy do naszego Fiacika, lekko obrdzewiałego, ale ważne, że pyka, ważne, że pali. No i co? No, no, może odpalmy. Niestety nie zawsze pali na cyka, bo akumulator ma licha, ale na dniach postaramy się wymienić. No dawaj Fiat, odpal. No, jak widać. Może już mu zdech nawet akumulatorek. Chciałem, żebyście się przejechali. No i tutaj dwa nasze piękne ciągniki. Pierwszy to Ursus C trzysta pięćdziesiąt pięć, a drugi C trzysta dwadzieścia pięć. No, zaraz do nich przejdziemy w sumie. Tak, o dokładną prezentację. No, pięćdziesiąteczka piąteczka. No, już widzieliście na zapowiedzi. A więc tutaj wszystko bangla. No, jeśli ktoś oglądał zapowiedź. No, piękna. Sześć, no, nie sześćdziesiątka, pięćdziesiątka piątka, ale widełki z przodu, żeby w razie W coś tam podgarnąć, coś tam nie podgarnąć, przesunąć, podnieść. Ogólnie no to zużyta, ale działa, działa. Będziemy remontować na pewno. Jest zamiar. Na razie nie będę zdradzał pomysłu. Na odcinkach pojawi się. Jeśli ktoś będzie śledził serię, to będzie wiedział, co z nią będzie się działo. Jeszcze wam nie zdradzę. Będzie trzeba pieniądze zebrać, żeby coś takiego zrobić. No już tutaj duża podpowiedź. Piszcie w komentarzach, jeśli wiecie, co z nią będziemy robić. Domyślicie się, uwierzcie. Trzeba zebrać pieniądze. No, nie mówiąc o takim remoncie, powiedzmy to wizualnym, bo to już jest na najbliższych planach, ale jest taka jedna rzecz, którą będziemy chcieli zrobić. Dołożyć jej takiego powera. Piszcie w komentarzach, jeśli wiecie, o co chodzi, no na pewno wiecie. Nie wiem, no mam nadzieję, że napiszecie, że wiecie. No i tutaj dwudziestka piątka, nie wiem jak długo u nas będzie, mam nadzieję, że jak najdłużej. Przydaje się do takich prac jak nawóz, jak oprysk. No i nie tylko, zresztą coś lekkiego też pociągnie. Przyczepę na przykład, no nie wiem, mamy lampę roboczą, więc no pług może by pociągła na lżejszej ziemi. Jak była jakoś ciężko, to Zapalmy. Mam nadzieję, że zapali, bo o, ma, czasami ma problemy z tym paleniem, także trzeba, trzeba uważać. Możemy się przejechać tutaj koszulka. Opony ma z przodu bieżnik, bo by siadała. No, no niestety no wspom- wspomagania ani przodka nie ma, także no kręci się i tak ciężko, ale no jest, jest, no, jest fajny, no co tam. Traktorek zawsze jak traktorek, zawsze coś nam pomoże. Teraz przejedźmy się pięćdziesiątką piątką. Z nią też są problemy, ale to, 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 to na dniach naprawimy, to na dniach naprawimy, uwierzcie mi. Już wiemy, co jej dolega. Nie dochodzi paliwo do zapłonu i nie, nie chce palić, także to na dniach naprawimy spokojnie. Czyżby? Nie przejedziemy się? A jednak. Myślałem, chciałem was tutaj pokazać wam. No dobra. Pa! Na razie i do kolejnego odcineczka.